Witam Was w ten poranek, 9:43. Wyjeżdżam ze stacji polskiego koncernu Orlen. Tankuję, jak nigdy generalnie nie patrzę na cenę paliwa, tak. Spojrzałem sobie na dystrybutor. Coś te pieniądze zaczęły szybko, że tak powiem, się nabijać. Spojrzałem na cenę 6,48. I teraz powiem Wam jedną rzecz. Kiedy ludzie, którzy są w hipnozie telewizyjnej, którzy są programowani przez ten pierdolony, zjebany cały system tak naprawdę, kiedy ci ludzie zaczną się budzić? Przez właśnie tą całą propagandę płynącą z telewizji, ze wszystkich tych zjebanych mediów, dzieje się taka sytuacja, że strzelacie sobie sami w kolano. Sami w kolano. O złotówkę poszła cena paliwa w ciągu tygodnia przez rzekomą wojnę i rozpierduchę na Ukrainie. Wojna jest, to nawet nie ma dwóch zdań, coś się dzieje. Ale kiedy wy zrozumiecie, że jesteście po prostu programowani? Kiedy? Jak już będzie za późno? Jak będziecie przymierali z głodu, bo nie będzie was na nic stać? Wtedy się obudzicie? Wtedy zaczniecie myśleć? Naprawdę? Zacznijcie szukać. Wyłączcie te pierdolone telewizory, zacznijcie po prostu normalnie myśleć. Bo to, co się teraz dzieje, popadliście w jakąś, nie wiem, euforię, popadliście w jakąś skrajność. Najpierw 2 lata baliście się wychodzić z domów, bo był szalejący pseudowirus. Teraz boicie się wojny. I oto tym baranom, którzy są przy rządzie, w rządzie i we wszystkich rządach w całej Europie, a przede wszystkim na świecie, a przede wszystkim w Żydo USA, dzieje się tak, jak się dzieje. Że robią z wami co chcą. Chcą, żebyście żyli cały czas w strachu. Żebyście się bali, żebyście byli później w stanie zrobić wszystko, co wam każą zrobić. Na początku wszystko było teorią spiskową, dzisiaj okazuje się prawdą. I nikt o tym nie mówi. Ci, którzy byli takimi ogromnymi przeciwnikami pewnych rzeczy, teraz przymykają oczy, zamykają po prostu usta, nabierają wody do ust i udają, że się nic nie stało. Wcześniej mówili, że były teorie spiskowe. Nie, nie było teorii spiskowej, to są teraz fakty. To zawsze były fakty. Tylko że nie każdy potrafi po prostu szczerze przyznać się do własnych po prostu pomyłek. I teraz najważniejsza rzecz. Cena paliwa idzie w górę. Jeżeli cena paliwa pójdzie w górę, to pójdzie wszystko w górę. I jeżeli jeszcze dalej nie rozumiecie, że chodzi o to, żebyście byli do końca zniewoleni tak naprawdę, żeby nie było was nad nic stać, żebyście naprawdę wszystko potracili, że ktoś ma większy plan w tym wszystkim, no to ja wam gratuluję, że wy tego nie widzicie tak naprawdę. I to jest cały dramat tej sytuacji. Cały dramat. Patrzycie w ten telewizor, modlicie się do niego. Modlicie się do telewizora i słuchacie, czekacie na rzetelne informacje. Te rzetelne informacje wyglądają w ten sposób, że jesteście zahipnotyzowani. A później stado baranów stoi w kilometrowych korkach przed stacją, żeby kupić sobie 100 litrów paliwa. Albo 200, albo 300. A co kto na tym zarabia? Wielcy, bo oni automatycznie wiedzą, że jeżeli jest popyt, to można podnieść na wszystko ceny. Czyli w tym momencie na paliwo. On przez jeden tydzień poszła ropa w górę o jedną złotówkę. To takich skoków cen nigdy w sumie nie było. Druga rzecz.
Mówicie o tej wojnie na Ukrainie. Owszem, ona jest, była i będzie. A czy zauważyliście, co się dzieje? Naprawdę nie zauważacie tego, co się dzieje teraz na granicach? Że Ukraińcy okazali się, że są czarnymi, są Pakistańczykami z Bangladeszu, z Indii. Naprawdę tego nie widzicie? To są Ukraińcy. Wiecie, jakie jest prawo? Z jednej strony buduje rząd mur między Białorusią a Polską, a z drugiej strony horda kolorowych ludzi, którzy naprawdę nie mają nic wspólnego z Ukrainą i z wojną na Ukrainie, wchodzi sobie jak do siebie, bez pukania. Dlaczego? Ponieważ mają 30 dni na to, aby przedstawić dokumenty. I naprawdę tego nie widzicie? Przecież jest jedna wielka ściema. Naprawdę. Kiedy się obudzicie? Wojna na Ukrainie jest jeszcze spowodowana z innego powodu. To jest nie wojna Ukraińców, to jest wojna tak naprawdę Zachodu ze Wschodem. Druga rzecz, po prostu czytajcie sobie o niebiańskiej Jerozolimie. Jest to plan, o którym mowa była już w 2017 roku, że będą wyludniane miejsca w Jerozolimie, żeby Żydzi mieli gdzie się przenieść. I tymi właśnie przede wszystkim tymi terenami jest nieco innego jak właśnie część Ukrainy. I teraz jeżeli <laughs> ktoś powie, kolejna teoria spiskowa, zobaczymy za parę lat, bo ten cały plan miał się wdrożyć w tym roku, czyli w 22 i mieli go zacząć wdrażać po to, żeby właśnie coś zaczęło się dziać, żeby Żydzi mogli emigrować do Ukrainy z Bliskiego Wschodu z prostego powodu, ponieważ jakby nie było, tam kończy się już woda, o czym ci, którzy są w temacie, wiedzą. Kończy się woda, mają wieczną awanturę z Palestyńczykami. Generalnie, jak popatrzycie na to wszystko z boku, ja nie jestem za Arabami, nie jestem za islamem, nie jestem za muzułmanami, ale jak popatrzycie na to w ten sposób, że ktoś kiedyś tam wjechał, czyli w lata po II wojnie światowej, kiedy powstało państwo Izrael, zaczęli wybijać, robić holokaust Palestyńczykom. O tym jest cisza, o tym nikt nie mówi. Żydzi mogą tak naprawdę wszystko. Żydom wszystko przechodzi generalnie płazem. Jeżeli powiecie coś na Żyda, to jest się zaraz antysemitą i generalnie niepoprawnym politycznie. Jest to jedna wielka po prostu jakaś ściema. Poprawność polityczna po prostu przeszła już na tak wysoki poziom hipokryzji, że to się po prostu nie dzieje. Ale co jest najsmutniejsze w tym wszystkim? Kiedy wy się kurwa obudzicie? Kiedy? Kiedy się obudzicie? Bo to już zaczyna być naprawdę smutne. Wojujecie teraz o wolność Ukrainy, wojujecie o to, żeby im pomagać. Jeszcze do niedawna, jeszcze do niedawna chcieliście zabijać ludzi, którzy nie chcieli zakładać maseczek. Dzwoniliście na policję, żeby ludzie ze sklepu wyciągali, bo nie założyli maseczki. Chcieliście, żeby ludziom nie udzielano pomocy w momencie, kiedy nie są zaszczepieni. A teraz nagle hipokryzja znowu sięgnęła zenitu, ponieważ teraz pomagacie obcym. Nie mają szczepionek, nie mają żadnych zaświadczeń o szczepieniach. Wchodzą sobie do kraju i wam to teraz nie przeszkadza?
Kiedy otworzycie oczy? Naprawdę. Po prostu to jest kurwa dramat to, co ja widzę. Wam się naprawdę coś w głowach co niektórym podklejało i oczywiście tutaj ja na swoich znajomych to mam 99,9 ludzi, którzy myślą podobnie do mnie, co mnie cieszy. Ale reszta tych baranów, jak ktoś pisze do mnie pożyteczny idiota, gratuluję. No ja jestem Paweł, więc nie musicie się przedstawiać generalnie. Każdy ma do tego oczywiście prawo, ale ja zanim coś powiem, to sprawdzę 3 razy. I taka jest prawda. To mnie różni od tych właśnie baranów, którzy stoją w kolejkach, nie ubliżając nikomu, za paliwem na stacjach i powodują to, że ceny idą tak do góry. Druga rzecz, co niedawno było ponoć teorią spiskową, to fakt, że mają zniknąć pieniądze. Słuchajcie, pieniądze w Australii już znikają, są masowo niszczone i wchodzi pieniądz elektroniczny, czyli cyberpieniądz. I powiem wam dlaczego. Jeżeli pomyślicie na zdrowy rozsądek, to chodzi o to, że w momencie, kiedy wy będziecie mieli tylko pieniądz elektroniczny, to w każdej chwili wyłączą was jednym guzikiem. Bo nie będzie już szarej strefy na zasadzie takiej, że wbijesz gwóźdź u sąsiadki, dostaniesz za to 50 zł. Wszystko będzie szło przez wasze konto. A jak będzie szło wszystko przez wasze konto i nie będzie pieniędzy fizycznych, to automatycznie jesteście posprzątani. Bo wystarczy, że nie będzie prądu, nie będziecie mieli pieniędzy. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Macie być niewolnikami. Ale wy oczywiście tego nie widzicie. I to jest smutne. To jest smutne. COVID miał między innymi przysłużyć się do tego, aby zlikwidować pieniądze, ponieważ one przenoszą zarazę. I kto w to wierzy? Nagle wybuchła pseudowojna i nagle co? COVID się wyprowadził. Putin, gdzieś widziałem mema, powinien dostać Nobla za to. To chyba tyle. Trochę się podniosło mi ciśnienie. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę przede wszystkim rozumu. Nie popadajcie w taką paranoję. I nie mówcie mi o nauce, o naukowcach, o historii, bo 45 lat komuna okłamywała. Pamiętam komunę, bo chodziłem wtedy do szkoły. Miałem 7 lat, jak wybuchł stan wojenny, więc pamiętam dokładnie, jak to było, czy nawet 8. I pamiętam, jak komuna przez 45 lat, czyli system edukacji w kraju, kłamał, że Ruscy są naszymi przyjaciółmi. Był zakaz mówienia o Katyniu, był zakaz mówienia o gułagach, o tym, że była zsyłka na Syberię i tak dalej. Nagle okazuje się, że w 1989 roku zmienia się system, pseudodemokracja wchodzi do Polski i nagle zmienia się historia i system edukacji. Czyli co? Szkoła okłamywała nas 45 lat? Myślisz, że teraz szkoła i edukacja nie kłamie? Jest dokładnie to samo. Zmienia się tylko system. A za każdym razem, kiedy zmienia się system, zmienia się narracja. Jak zmienia się narracja, to zmienia się program programowania społeczeństwa. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Pa. A przede wszystkim rozumu.